Leżałem i usłyszałem hałasy. Widziałem przez okno, jak młody mężczyzna tam rozbija samochody, więc postanowiłem zejść na dół. Widziałem, bo tam już sąsiad zaczęli się szarpać, więc postanowiłem zejść na dół i mu pomóc. Po zejściu na dół zauważyłem, jak mężczyzna stoi z nożem, więc doskoczyłem do niego. Na początku poprosiłem go, żeby po prostu ten nóż puścił, ale nie było reakcji, więc wykrzywiłem mu rękę i dopiero w tym momencie zareagował, rzucił ten nóż na bok. A sąsiad, widziałem, jak pokazywał mi, że został ranny. I jeszcze były dwie takie dziewczyny, które tam pomogły, wezwały karetkę i policję. Próbowałem go przytrzymać, niestety się wyrwał, kopnął mnie w klatkę piersiową i uciekł.
To bardzo miła odprawa, bo rozpoczęta właśnie tym, że mogłem wspólnie z panem prezydentem Lewandowskim wyróżnić dwie strażniczki miejskie, bo to właśnie panie właściwie zareagowały. Kilka miesięcy temu zauważyły podejrzany samochód, podejrzanie zachowującego się mężczyznę, podjęły właściwą interwencję, wezwały też policję. No i dzięki ich postawie, takiej dociekliwości, zatrzymaliśmy sprawcę kradzieży pojazdu, odzyskaliśmy pojazd. Dlatego chciałem uhonorować te panie, bo faktycznie taka postawa strażniczek czy też strażników miejskich daje dowód na to, że służby mundurowe, nie tylko policja, ale również Straż Miejska, no działają na właściwym poziomie i naprawdę mają realny wkład w bezpieczeństwo mieszkańców. Natomiast drugi przypadek, no niezwykle bym powiedział, że tragiczna i dramatyczna sytuacja, ponieważ faktycznie w dzielnicy Helenka mieliśmy przypadek, że osoba została kilkakrotnie ugodzona nożem i myślę, że gdyby nie mój przedmówca, ta sytuacja mogłaby się skończyć o wiele bardziej tragicznie. To faktycznie on przerwał ten ciąg wydarzeń. Myślę, że zapobiegł dalszemu działaniu sprawcy, też podając dokładny rysopis, no, realnie pomógł nam tego sprawcę bardzo szybko zatrzymać. Świetna obywatelska postawa, bardzo odważna, pełna poświęcenia. No nie każdy zdobyłby się właśnie na tego typu zachowanie, że widząc osobę młodą, pobudzoną, z nożem, jednak nie miał chwili wahania, rzuca się na tą osobę, obezwładnia ją, odrzuca nóż. Mówiąc szczerze, jak go słuchałem, to trochę umniejsza swoją rolę. Ta rola naprawdę była bardzo duża w tym, żeby, no myślę, że bezpośrednim uratowaniu życia tej osoby.
Musimy mieć świadomość, że nie jesteśmy w stanie zapewnić miastu bezpieczeństwa i sobie, kiedy sami nie będziemy się angażowali. Służby, policja, Straż Miejska nie są w stanie wykonać wszystkiego. Musimy być czujni, musimy sami się włączać i dzisiaj właśnie takie postawy zaprezentowaliśmy i za nie jesteśmy wdzięczni.